Sobotę spędzili na sportowej rywalizacji. Mowa o zespołach piłkarskich z naszego regionu, które w słupeckiej hali Mosir wzięły udział w turnieju XBeton Cup. W sumie o miano najlepszej walczyło osiem drużyn z rocznika dwa tysiące dwunastego. Najpierw swoje mecze rozgrywały one w grupach, by zwycięzcę wyłonić w fazie pucharowej. To już druga edycja imprezy, której głównym sponsorem jest firma Zestawu w gminie Strzałkowo.
Staramy się zawsze wspierać miejscowe inicjatywy na tych rynkach, na których działamy i zarówno ja, jak i również mój wspólnik Krzysztof od dawien dawna interesujemy się sportem, a szczególnie sportem najmłodszych i takie bardzo fajne inicjatywy, piękne inicjatywy w ramach możliwości zawsze staramy się wspierać.
Rywalizacja była zacięta i trwała około pięciu godzin. W wielkim finale triumfowała Olimpia Koło, która pokonała Akademię Banacha z Konina dwa do zera. W meczu o trzecie miejsce również dwa zero Górnik Konin ograł S K P Słupca. Najlepszym wręczono puchary, dyplomy i nagrody rzeczowe.
Sam cały turniej stał na bardzo wyrównanym poziomie. Bardzo fajne drużyny. Organizacja też jedna z lepszych w regionie. Myślę, że rywalizacja na pewno była wyrównana i te mecze nie różniły się w jakimś większym stopniu, gdzie, gdzie mogły o tym świadczyć wyniki meczów grupowych i także finał czy, czy mecz o trzecie miejsce.
Podczas imprezy przekazano również nagrody indywidualne. Najlepszym dryblerem i królem strzelców został Patryk Kawka, a bramkarzem Antoni Olczak z Olimpii Koło. Z kolei najlepszym zawodnikiem wybrano Iwo Rejera z S K P Słupca.
Fajnie było, dobre drużyny były i walka na wysokim poziomie.
No, jestem zadowolony. Cieszę się bardzo, że dostałem taką nagrodę. Zawsze chciałem zdobyć taką nagrodę indywidualnego zawodnika.
Mimo że każdy z zespołów zaciekle walczył o wygraną, w rywalizacji drużyn młodzieżowych nie wynik jest najważniejszy.
Najważniejsze, żeby się dzieci bawiły, grały, zdobywały doświadczenie, no i się rozwijały. Przede wszystkim to są te turnieje, gdzie mamy ich budować pewność siebie, niech grają, bawią się i korzystają, że mają okazję na takim turnieju zagrać.
Choć w naszym mieście funkcjonuje wiele stowarzyszeń sportowych, od lat niezmiennie największym zainteresowaniem wśród najmłodszych cieszy się piłka nożna. Wszystkie dyscypliny co roku wspiera słupecki samorząd.
Myślę, że można tak powiedzieć, że piłka nożna, tak jak w całym kraju, również w Słupcy, jest najpopularniejszą dyscypliną sportu. Jest wiele sekcji obejmujących różne przedziały wiekowe i to dobrze, że młodzież uprawia sport, bo sport to, tak jak mówi stare powiedzenie, to zdrowie, ale również no, nauka życia, bo na boisku się i wygrywa, i przegrywa. Trzeba zwalczyć określone przeciwności, trzeba walczyć również z własnymi słabościami, ale trzeba również współpracować w grupie i tego uczy sport i dyscyplina, jaką jest piłka nożna.
Już wkrótce Słupecki Klub Piłkarski planuje organizację kolejnych turniejów dla drużyn młodzieżowych.
Ten turniej dzisiaj organizowany jest drugim turniejem pod egidą firmy X-Beton. Następny turniej już jest planowany na jedenastego listopada. Turniej również halowy. W S K P Słupca jeszcze planuje zorganizować turniej w okresie wakacyjnym dla trochę starszych roczników.